Lubię grubszą siebie. Słyszę to od klientek coraz częściej. Bardzo mnie to cieszy, kiedy ktoś tak mówi. A wiesz, kiedy tak się dzieje? Nie po schudnięciu, nie po jakimś, wiesz, tam ogarnięciu się, tylko właśnie wtedy, kiedy odpuszczają kontrolę. Paradoksalnie właśnie wtedy zaczynają jeść inaczej. I nie dlatego, że się, wiesz, jakoś tam pilnują, tylko dlatego, że nie muszą już zajmować się jedzeniem non-stop. Bo zaczynają żyć własnym życiem, a nie tylko, wiesz, tym projektem ciało, nie? Bo rozmiękczają też surowe oceny, które nosiły w sobie przez wiele, wiele lat. Bo nie patrzą w lustro z pytaniem, czy już mogę siebie lubić, bo lubią siebie wcześniej, bez warunku, bez tego najpierw muszę schudnąć. I niektóre później okej, przechodzą na dietę i chudną, a inne nie. Ale to już nie jest akt desperacji, to wybór. Mogę, ale nie muszę. I to nie muszę daje największą ulgę. Zostaw serduszko, jeśli to z Tobą rezonuje. Pa.